Nadaje. Jest zbyt nieokrzesany. Tobie zaś, tobie mogłoby się udać.
W porządku. Poszukam zatem tego Mermunda. Gdzie powinienem zacząć?
Spróbuj pogadać z Winstanem. Był w pobliżu, gdy rozmawiałem z Mermundem.
Kim jest Winston?
To członek Straży Miejskiej. W gruncie rzeczy miły człowiek, lecz coś mi się zdaje, że wspomaga buntowników.
Gdzie go znajdę?
Zwykle patroluje zachodnie obrzeża miasta. Tam szukaj.
Tak też zrobię.
Zaczekaj. Mam dla ciebie coś jeszcze.
Co?
Swoisty wytrych. Drzwi nim nie otworzysz, ale zamki od skrzyni, kufrów, owszem. Weź, może się przydać.
Czemu oskarżają cię o zabicie Mermunda?
Mermund szukał mnie w gospodzie nad klifem. Dowiedział się, że prowadzę interesy z paroma miejscowymi i chciał, żebym zapłacił podatek. Odmówiłem, więc się pokłóciliśmy. Potem Mermund zaginął bez śladu. Renwick słyszał o naszej
A czemu nie chciałeś zapłacić podatku?
To, co robię na Arcanii, podtrzymuje ludzi na duchu. To taki mój wkład w walkę z najeźdźcą. Renwick czerpie z tego korzyści. Czemu miałbym mu płacić podatki? W końcu jestem wolnym człowiekiem. No, chwilowo nie do końca wolnym.
Im się chyba tam podoba. Parszywy deszcz.
Czego chcesz?
Ty jesteś Winston, zgadza się?
To ja.
Co możesz mi powiedzieć o buntownikach?
No, chłopaki uważają Hertana za prawdziwego barona Stewark, a Renwicka za zwykłego... Mniejsza z tym, depczemy im już po piętach, choć całkiem są chytrzy.
Ten Hertan to przywódca buntowników?
Owszem.
Nic dziwnego, że buntownicy tak go uwielbiają, nie sądzisz?
Cóż, słyszałem też, że lud go potajemnie wspiera.
To buntownicy mają sympatyków wśród ludu?
Naturalnie, że tak. To znaczy, oni też trafią za kraty, rzecz jasna.
A co ze strażnikami? Myślisz, że część z nich wolałaby Hertana jako barona?
Co? Ja... Wykluczone. Strażnicy są lojalni. Jak możesz w ogóle tak przypuszczać?
Dość tego. Gadaj, gdzie ukryliście Mermunda, a nie wydam cię baronowi Renwickowi.
Co? Skąd wiesz, że mamy Mermunda?
Teraz już wiem. Mów!
Zaczekaj. Naprawdę chcesz doprowadzić Stewark do upadku?
Całowanie przeklętego króla w żyć nie ocali Stewark.
Zgadza się. Gdy Hertan zostanie baronem, to już on mu w te żyć dokopie.
Co? Ja słyszałem coś innego.
Wszystko łgarstwa! To Renwick, to on chce się poddać Rhobarowi. Jego siostra Leuven może tego dowieść.
Renwick? Twierdzisz, że baron jest w zmowie z Rhobarem?
Dokładnie tak. Leuven się w tym zorientowała.
Uwierzę, gdy to zobaczę na własne oczy.
Posłuchaj. Liwen musiała uciekać. Ukrywa się gdzieś w mieście. Nie mam pojęcia gdzie. Gdy ją znajdziesz, przekonasz się, że walczymy po właściwej stronie.
Hmm, może faktycznie nie kłamiesz?
Poszukasz Leuven?
Zastanowię się.
Moi rodacy musieli coś zasłyszeć. Czy to w gospodzie, czy na rynku, miej oczy i uszy szeroko otwarte, a z pewnością dowiesz się czegoś, czego Straż Miejska nigdy by się nie dowiedziała. Mógłbyś też spróbować dostać się do wieży Leuven.
A to niby czemu?
Gorn nakazał przeszukanie wieży, ale kufra nie mogli otworzyć. Kto wie, może w środku znajduje się jakiś istotny trop. Znajdź
Zastan... Nie wiesz przypadkiem, gdzie Liuwen mogła się skryć?
Nie moja sprawa, ja się zajmuję tamtymi herlakami. A co baron wyrabia ze swoim rodzeństwem, zupełnie mnie nie obchodzi.
Ona może być kluczem do uwolnienia Diega.
No to nadstawiłbym ucha wśród kupców i w gospodzie. Tutejsi to kołki, to grubo ciosane, ale chlapać ozorem potrafią.
To nie przeszukaliście wieży Liuwen?
Tak, ale niczego nie znaleźliśmy.
A ten kufer, którego nie mogliście otworzyć?
Chciałem go toporem rozwalić, ale baron zabronił. Pamiątka rodzinna, tak powiedział.
A mogę na ten kufer zerknąć?
Skoro ci się chce, chodź, wpuszczę cię do wieży. Co słychać, Mikrusie?